14 widzów, jeden budynek, tylko 60 sekund i aż 23 tysiące fałdolców do wygrania. Ale spokojnie, spokojnie, zanim przejdziemy do finału, to zacznijmy od pierwszej konkurencji, która odbędzie się na nowym Fortnite'owym Las Vegas. Udział w niej weźmie 80 osób, a ja, proszę państwa, będę ich szukał tak długo, aż na miejscówce nie pojawi się strefa.
Ilu ich was tu? Yeah.
To jest najgorsza kryjówka w moim całej karierze.
Dobra, a tu, ej, bo tu są otwarte drzwi.
Dobrze, dobrze, bambiczki się chowają, a ja lajków nie wyrzuciłem, więc jak możesz i lubisz chowanego, kliknij, napisz w komentarzu, czemu lubisz. Dzięki.
Dobra, proszę, proszę, bo ja zawsze odpadam w tych chowanach.
Oj, panowie, panowie. Ja jetpaczkiem lecę jak coś, prosto, prosto na QLN, on na pewno jest na dachu. Zaraz tutaj znajdziemy Jakubka. O proszę, cześć kolego, kim jesteś? No już, stój, nie chodź.
Tak, nie poszedł od mojej strony. Ty, no może się uda 40 osób odstrzelić, zanim tutaj dojdzie.
O, ale ciebie? Beznikos! Dzień dobry! <laughs>
Nie no, nie no, nie no, nie. A ja właśnie mówiłem, że to była moja najgorsza miejscówka na chowanym w całej mojej karierze, nie? Drugi odpadł.
Plan jest prosty, plan jest prosty. Ty se tu stój, Gosie, ja idę tam.
Tu się schowamy, tu się tak schowamy. Dobry pomysł, dobry pomysł.
Tu kolega widzę, że chyba zatrzymany został. Dobrze, i chłopaki, no szybko to pójdzie, szybko to pójdzie.
No chyba idzie, chyba idzie.
To mi się, widzowie, podoba, to mi się nawet bym powiedział, że bardzo podoba.
O Jezu. No nie ma szans, że my to przeżyjemy, no nie stojąc chłopie na środku.
Wiem, że zabraniam się ruszać, ale no ja zabraniam latać. Tak też nie powinno być.
Śmieci. O, Manojek. Kto to? Dobra, to nie Manojek, to nie Manojek, okej.
Ruszaj się bardziej, ruszaj się bardziej.
O, kolego, kolego, Mr. Leonik, Glebishi.
Dobra, jakby tu Jacob parował, to mam taki plan. On się skupi na nim, bo go będzie widział pierwszego. No przestań się ruszać!
Coś jest za rybką? Oczywiście, że jest. Quellen!
Chłopie, nie ma kap na tej miejscówce, to!
<laughs> O kurde, jest wysoko. No chłopaki.
Do dupy. No nie ma tu kamp, no.
Jak coś, to robię z WK i sprzedaję tamtego ziomeczka.
Oj, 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 oj. Robi się tutaj niebezpiecznie.
O kurde, idzie tu Jacob.
O, a tu otwarte. I zamknięte, czyli ktoś będzie. Ja albo nie będzie, ale jaja.
Ale tu są rozgrywki. <laughs> Nasza trójka tu, ich dwójka tam i lecimy.
Ja muszę jeszcze tyle osób znaleźć, jest ziomal, jest ziomal, jest ziomal. Alekier, dobra, Alekier?
No ja wiedziałem, że to jest tragiczna kampa, ale tu nie ma kamp na tej miejscówce.
Bajo, bajo, żegnam jednego, drugiego.
Ja nie wiem, jak on się przemieszcza pod nami tak, że my tego nie słyszymy. To jest jakieś crazy.
Jezu, jak on strzela! On chyba wszedł na tą sferę.
Dobra, no kilka osób znalazł, ale on musi się pośpieszyć, bo jak to tak będzie w takim tempie szło, to wiecie, to on nas zaraz znajdzie.
Ja za kurtynką? Nie ma. A to jest skin? Nie, dobra, już myślałem.
Ja mam pomysł. Ja lecę, chłopie, full na obrzeża, na pewno jacyś oszuści tam się schowali. Stop! W tym miejscu zatrzymajmy się na chwilę i widzowie, posłuchajcie uważnie. Ponieważ już w tą sobotę o godzinie 11:00 to wy, widzowie, możecie wziąć udział na streamie w moim chowanym, w którym aż 5 osób zgarnie łącznie 5000 złotych. Rzecz jasna, w Doritos Hide and Seeku. Czyli w wydarzeniu, które odbędzie się na dedykowanej mapie, do której kod w tym momencie widzicie na ekranie. I żeby wygrać, nie musicie dobrze budować, nie musicie mieć mocnego aima. Wystarczy, że na mapie Doritos Hide and Seek znajdziecie dobrą kryjówkę, schowacie się i przetrwacie do samego końca. I to wszystko oczywiście w ramach Jacob Cupa, więc koniecznie zgarnijcie wasze ulubione Doritos ze sklepu, ponieważ nawet jeżeli nie gracie, to możecie obejrzeć chowanego z widzami bądź z ponad 30 streamerami. Łącznie jest aż 15 tysięcy złotych do wygrania, które przypominam, że wy również możecie częściowo zgarnąć, więc wpadajcie o godzinie 11:00 na streama, trenujcie na mapie Doritos Hide and Seek, a teraz wracamy do odcinka. Na 1000%! O, patrz, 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 patrz! Jeden!
On się tu respi.
Tropis, dawaj drugiego, chodź, chodź, tutaj anonimowy do spania.
Jacob, na twoim miejscu mniej gadania, więcej szukania, nie? Bo 68 osób jeszcze zostało. 68 osób jeszcze.
O Jezu, on jest ślepy.
Właśnie w tej chwili Jacob przeszedł pode mną, słyszałem go.
Idę na dach. Dziadziuś musi być... O, stary! Co tam się dzieje, chłopaki? Co tam się dzieje, chłopaki?
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, ucieczka, ucieczka, ucieczka!
Dobra, musimy uciec, bo <laughs> wypatrzył nas.
Ten, co ma kryjóweczkę, kolego, żegnam. Dzień dobry. Co to Nelly, Nelly, Nelly.
Ale została liczba osób 6, 7, 6, 7, 6, 7.
Czy wy to widzicie? Kasuję jednego i drugiego od razu. Ten śpi, Dragmood. Ten również. Come on. Teraz domek. Domek trzeba przeszukać. O, panie, ja cię nie widziałem. Hetek. Tutaj też jakiś krewetek. Dawaj dalej, dawaj kolejnego. Jak leci. Ej, dobra, jestem w jakimś prime.
Dobra, ale plus taki, że nas nie pokonał, bo było blisko, naprawdę było blisko.
Jestem w prime szukania. Interek? Ty, tego nie widziałem.
O, jeszcze 20 osób, dobra.
Ale poszło osób teraz, ty.
Ej, czekaj, czekaj, nie ruszaj się. Nie ruszaj się, koleżko. Dobrze, dobrze, dobrze.
Kurde, jaki streak.
Co tu tak biega? To Jacob?
Jest 59 osób, 19 osób, ja to mam.
Kaster, żegnam, a to Koras.
Ile razy on tu będzie chodzić?
Ciekawy skinek. A ty się chyba przemieściłeś, kolego, co? Bo ja tu byłem i cię nie widziałem, Ultim. Oszuście mały.
Cały czas tu biegają, na powtórkę od razu wszystkich z bomby.
Na powtórkę biorę, a tego kasuję. Non-X. Dobrze.
GG, on tu chodzi, on tu chodzi. Jesteśmy ugotowani.
O, stary! Ale kampa. Chodź, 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 chodź! Nie wolno! Nie wolno!
No nie, no.
Oszuści mali jeden z drugim, z trzecim.
Jest. Numerki.
Nie wchodź tu, błagam, nie wchodź tu. Jakim cudem on ominął to pomieszczenie? Jak on może być tak ślepy?
Patrz, co to w ogóle są za beznadziejne kryjówki? Giorgio Ulani.
Proszę, daj przeżyć, bo ja potrzebuję fałdolców.
A idzie, i to idzie, i to w ogóle jak lekko, jak leciutko, jak sprawnie.
Jak ja tego nie lubię, jak oni się chowają... Tu jest człowiek? Nie, dobra, tu nie ma. Oni się zawsze chowają, wiecie, na takich full obrzeżach. Szymek Dymek!
Nie, nie, nie! A tak się chwaliłem, że mi idzie!
Szymek Dymek powalony! Beka, beka!
I tym oto niefortunnym dla Szymka akcentem przenosimy się do dziwnokrainy, na której aż 50 osób będzie musiało znaleźć dla siebie kryjówkę.
Dziwny to ty jesteś, typie.
A moim zadaniem będzie wyeliminowanie 20 z nich.
Wygląda git chyba, co?
Tu na chillu to mogę wygrać tą miejscówką, mogę wygrać tą miejscówką, serio.
Na ten etap jeden cel. Znaleźć Smartiego.
Dobra, powiem tak, jak mnie znajdziesz, mam taką kryjówkę, że jak mnie znajdziesz, to daję dla widza 2000 fałdolców daję dla widza.
No, no, no. Dobra. Napiszcie Smarty Knut w komentarzu, jak będziecie chcieli wygrać, a gwarantuję, że go znajdę. Spokojnie.
A ja gwarantuję, że on nie ma kasy na 2000 fałdolców.
<laughs> Może jestem trochę niewypłacalny, ale damy radę.
O! Pierwszy! Patryk. Patryk Mod. O! Drugi! Kliksiu, co tu robisz? Witam serdecznie. Co za kryjówki, chłopaki, takie z dupy?
Jak on jest za mną, to jestem GG.
Kurde, no fajnie było wygrać. Ja zawsze dostaję w piernicze.
Powiem tak, no mam mega mocną kryjówkę, mam mega mocną kryjówkę, ale ja nie wiem, czy on tego nie będzie szukał tutaj, nie?
Dobrze, dobrze. Szaman tam w krzaczku na pewno. Pusto, rozumiem.
O kurde, jaki fart! Jaki pierdzielony fart!
Nie no, co on mówi. Ej, ja uważam, że w ogóle on może nie wiedzieć, że tu się da siedzieć. To może być tak OP kampa.
O Boże!
Nie! We!
Daruję ci, daruję ci, uciekaj sobie, uciekaj sobie, króliczku.
O. No i klasa.
Spokojnie. Spokojnie i tak go dojadę.
Dobra, no nie była najlepsza może kryjówka, ale teraz trzeba znaleźć lepszą i to na szybko.
A na razie szukamy dalej, szukamy dalej. Tutaj nie ma, tutaj też nie ma. O, tutaj jest jakiś błyskotliwy zawodnik. A tu jakiś buildzik. Na drzewko? Czy na co ten buildzik? Nie wiem. W środku? Pusto, dobra.
O dobra, Jacob se tam. Niech tam szuka. Na spokojnie.
Ej, ja jestem beznadziejny w to szukanie. Ja muszę full przyspieszyć.
Dobra. Może trochę oszukałem, ale wiecie, jak los daje mi asa, to ja... Dokończcie sami w komentarzach.
Ej, nie wiem, o co chodzi, ale ich nie widzę. Tutaj może? Też nie ma. XD. Ej, no to już takie trochę oszukane, kolego, ty. Twixik.
No chyba żarty, że on tu przyszedł.
Ja jak berety. O! O!
O, tutaj muszą być. No chłopie, to jest taki spot. No, no, to mi się podoba. Kichan na glebie. Dawać Smartiego. Stary, no przecież tu jest tyle kamp.
Tam chodzi, on tam chodzi, on nie może mnie zauważyć. Dobra, tu mnie nie zauważy, jest okej, jest okej, jest okej.
Nie wierzę w to, że nie będzie. Jest. Pierwszy, drugi, fakturka, medyk.
Ej, dobra, ja tu o 2000 fałdolców walczę, w sensie Jacob dla was walczy o 2000 fałdolców. To jest taki bambik, że on dla was nie zdobędzie tego, nie?
Tam jeszcze by się przydało sprawdzić. Patrz, widzę kogoś znowu. Ja nie wiem, czy to nie jest Manojek, stary. Patrz, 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 patrz. No i zniknął.
Że on się dał zauważyć Kubę i o, przecież Kuba tu idzie teraz.
O, kolego, co ty tu robisz pod zjeżdżalnią? Montana, rekinek, fajnie chłopaki, fajnie, pozdrówcie odcinek. Ale teraz sprawdzę. Teraz chłopie domek. O, coś dużo kewa masz, jabłko 25.
Ej, on jest mega blisko gdzieś, ja go słyszałem tą pompę, nie? Nienawiści.
Lecę, lecę chłopie po Manojka, to jest Manojek. To jest full Manojek. Czekaj, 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 ty, misiu. Dobra, to nie Manojek, to jakiś cookie.
Nie widzisz mnie, nie widzisz mnie tym Jacobem. Nie widział mnie, nie widział mnie, nie widział mnie.
Na domku skacze sobie Kubuś.
O kurde, to jest dobre. Nie ma tu nikogo, to jednak nie jest dobre. No gdzie są ludzie? No ja nie widzę nikogo.
Dobra, proszę, chociaż top 3, no muszę wygrać, muszę wygrać.
Ja jak berety, nie? Tutaj też nie ma, też nie ma, a tam? No tu nie ma ludzi. Ale beka, dobra, ty śpisz, Darksik.
Przecież on już tu trzeci raz na pewno nie wróci.
To jest dozwolony movement w obrębie mojej kryjówki, tak? Tu się nic złego nie dzieje. O.
Nie obracam się, nie ruszam się.
Kuba nie znalazł za dużo osób w tej miejscówce, nie ma co się oszukiwać.
Ja nie wiem, może jakieś drzewa. No stary, patrz, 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 czekaj, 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 jest ziomal w krzaku, jest ziomal w krzaku. Proszę, giń. Pawlow, gdzie wy jesteście wszyscy poukrywani? O, ty chyba się tutaj przesunąłeś, co, ziomeczku? Czekaj, mordeczko! Kazama. Dobra, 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 jeszcze trzy.
Dobra, czyli ja przeżyłem po prostu sobie dzięki temu, że padnę. Git.
Nie, niech on tu nie przychodzi, błagam, niech on tu nie przychodzi.
O, ty śmietniczku mały na drzewku, tak?
Ty, a tam jest Jacob za strefą.
Coś jeszcze tu jest?
O kurde, blisko mega.
Zaraz sprawdzimy. Na drzewku, Adaś Montana?
Tak, na drzewku, szukaj tam na drzewach, szukaj, szukaj.
Ty! Ty!
Od strefy padłem, od strefy!
Ty nobie, nobie, zaliczam, zaliczam.
Dobrze, Manojek!
Ty, sprzedałeś mi jakiegoś zioma, Skibidi Igorka. Bardzo fajnie, Manojek, tak trzymaj.
A to nie widziałem tam nikogo, nie widziałem.
Ostatnia osoba, chłopie, i przechodzimy dalej. I Smarty nie stracił fałdolców.
S!
I tym oto dziwnym sposobem 30 widzów przenosi się na studio SAS. SUS, SAS, nie wiem jak oni chcą, żeby to czytać. Czyli na półfinałową miejscówkę, na której odpadnie połowa graczy. A druga połowa przejdzie do finału, w którym zawalczy o 23 tysiące fałdolców. <clears throat> Jeżeli też byś tak chciał, napisz swój nickname w komentarzu i zostaw łapeczkę w górę.
Dobra, no on musi nas tu znaleźć, nie? On musi nas tu znaleźć, tylko jest nas tu tyle,
15,
30 osób w jednym
że Bless RNG kogo pierwszego będzie atakował, nie?
10,
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
5.
No dobra, niech będzie, no co mam zrobić?
Wypad! No gdzie? Ilu was tu? No nie no stary, ty jesteś...
No tutaj za dużo kryjówek nie ma, ale spokojnie, spokojnie.
Trzymajcie za mnie kciuki, proszę.
Witam i żegnam. Jednocześnie można by powiedzieć, czemu ktoś mi to zamknął? Chłopaki, dzień dobry. O, te drzwi ktoś otworzył na bank. Chodź tu. Chodź tu, Micha dzwoni, koszuście mały. Górze. Nie wierzę, że nie ma. Jest. Kto to? No proszę cię, zgiń. Juluś, a ty miałeś farta przed chwilą. Kto to?
A ja się kampię za drzwiami po prostu.
No proszę cię, zgiń. Juluś. Na niedługo jak widać, na niedługo jak widać. Rozejrzymy się jeszcze po budynkach, chociaż... Oho, dzień dobry, poczciwy Grzesiu. O, tu jeszcze Kami Fortnite. Hejka. Dobrze, dobrze.
Ale lecą, ale lecą. Głowy.
O kurde.
Nie, nie musisz tu wchodzić.
No i co, widzowie, myślicie, że ja nie widziałem, co? I myślicie, że ja tego też nie widzę, tak? A ja go widzę. Ja go widzę, to jest no problem. A tutaj jest, kto tu jest? Nie wiem, ale się dowiem, Borix.
I love you, bro. You're the best. To blisko.
Szybkie tempo mamy.
Nie, nie idź tu. Ty, ty, ty.
<laughs> Sorry, przepraszam. Nie tym razem.
A ja już podniecony.
No niestety, niestety. No już tym razem się nie udało.
Dobra.
Dziękuję, Manojku, kochany. Że się trzyma.
Nie, no oni mają taką miejscówkę i żyją dłużej niż ja? Scam.
O, tu kolega za to się nie trzyma. 19 kolega. Dobrze, dobrze. Coraz mniej osób i będzie finał. W kamperku ktoś? Jest, bardzo fajnie. Cieślak, żegnam.
Zaraz będzie moment, kiedy on wchodzi do tego domku.
Zostaw mnie w spokoju.
Ole, kampa dobra. Raxo. Ty, a Raxo powalony. Ty kolego, ja cię dobijam, dobra? Dzięki. 4 osoby.
Proszę.
Wchodzi do Zwika! Ucieczka, panowie! Aaaa!
On tu wbiega!
Ej, z nieba mi spadłeś, Adix, dziękuję.
On tu wbiega!
No nie, no.
To już 3. WK Wisio. Ej, z nieba mi spadłeś, Adix, dziękuję. Ostatnia osoba. A ktoś mi tu biega. Nie, chyba jeszcze trochę więcej zrobimy, bo ja słyszałem jakieś tuptanie, jeszcze nie wiem gdzie.
Jest, jest.
Ostatnia osoba, może dziadziuś, nie? Jakby to... O! Dziadziuś, to ty? Dziadziuś? Nie, to hipnotizer. 15 osób, zapraszam do finału.
Jestem za szybki na ciebie, za szybki jestem na ciebie, rozumiesz?
I w tym momencie przy życiu pozostało tylko 15 graczy, a to oznacza, że przechodzimy do wielkiego finału, w którym wszyscy uczestnicy będą musieli się ukryć tylko w tym jednym budynku. I przypominam, że top 1 zgarnie 13,5 tysiąca fałdolców, top 2 6 tysięcy fałdolców, a top 3 3800 fałdolców. Pozostali odejdą z niczym.
Nie, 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 to moja miejscówka.
20 sekund.
Liczę po prostu, że on wejdzie od środka i do tego miejsca nie zdąży dojść.
Zaczynamy finał i żegnamy się z pierwszą osobą, czyli z 200 IQ Krzysiem. No nickname nie był adekwatny niestety.
Ej, czemu ty mi tu chodzisz? Nie, to jest...
O, jak dobrze, że ty idziesz od tamtej strony.
No on tu idzie.
O, ale na zapleczu jest! Szaman Bird Game! Szybko poszło w finale, kolego.
Ale jaja!
O nie.
Ej, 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 ej.
Co?
W tej chwili tam wracaj, tak? W tej chwili tam wracaj! Ziomek im przychodzi i mi drzwiami macha!
A gdzie?
Zostaw mnie, zostaw mnie!
Jest tutaj! MMMMM. To on?
Nie.
To nie on! O,
Jak wygra tamten ziomek coś, to cię znajdę w tej Warszawie, pozdrawiam.
O, ja go mam, ja go mam! Snazy!
No i shiton, Snazy. Shiton.
Uff, ale mam farta, ale jakby ten szaman się na mnie skonfił, przez niego bym padł, to szczerze by mu liście jebał.
Ale nie słyszałem drzwi jak coś, nie? Jakby uczciwie. O, tu mamy kino. Okej, dobrze, rozumiem. Tu pusto. A tu bez Niko skinek. Ej, Smarty chłopie wygra chowanego jest top 10.
Ej.
Jest mega niedobrze.
Ty na SAS Studio jesteś? Bo tu nic, żadnych strzałów nie słyszę.
Dobrze, ja wiem, że trolujesz. Ja wiem, dziadek. Gdzie jest... Ole kampa, kolego! Szacuneczek śmieszek, to dobre. Wy na pewno jesteście na dachu, czy nie?
No nie, no nie, stary.
Tu jakieś drzwi? A, tu byłem. O, patrz, ty kolejny agencik. WWWW. Fajne kampy, fajne kampy.
Ale jakim cudem ty od dachu nie zacząłeś tym razem? To, jestem w szoku, nie?
Ja też jestem w szoku, ale to sugeruje, że jesteś na dachu? No tak sobie patrzę, ale nie widzę, nie widzę, nie widzę.
Nie, może nie. Nieważne.
Nie ma nikogo, tu pusto, tam pusto, dobra. O! Nie, no to nie jest dziadek, ej chłopie, dziadek wygra!
To nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja. No muszę być winnerem tutaj, muszę być winnerem.
Ajajaj, nice try.
Sala. Sala. Biletowa. No się nie sala, ale no wiecie o co chodzi, gościu pada, gościu pada. Ej, dziadek, byłeś kiedyś tak wysoko?
Stary, ja przecież ja 3 razy u ciebie chowanego wygrałem, co ty mówisz do mnie w ogóle?
To nie jest prawdą, co ty mówisz, to nie jest prawdą. Fabianok spada, mamy top 4. Od następnej osoby już zaczynają się V-Bucksy i nagrody.
O kurde, on jest tutaj.
O, tu ktoś musi być. Nie, to nie dziadek! Dziadek!
Mendo, ty! Mendo! Miałeś przejść obok! Czemu nie przeszedłeś?
Nie masz V-Bucksów, dobrze, dla widza zostały 3 osoby. Jestem ciekawy kto, jestem ciekawy kto.
Let's go! Siano!
Jestem też ciekawy, o tu na bank ktoś musi być przy tych bankach, jest! Top 3 zajmuje zasadowy Denis.
Teraz o top 1.
No to jest, wiesz, Denis z zasadami, tak? To nie ma to tamto. Czekaj, czekaj, to zaraz zlokalizuję kolejnych. Ej, gdzie są te osoby? To ja musiałem już jakoś pominąć.
Wszyscy na dachu siedzą, nie? Wszyscy na dachu siedzą.
Czy rozumiesz, że ja widzę ten dach i ja widzę, że tu nie ma nikogo?
Okej, jest blisko, jest blisko.
A? To ciekawe, jak ja dwie osoby tam widzę.
No, ciekawe, ciekawe. Ogólnie jak ktoś jest martwy, to głosu nie ma, jest taka zasada, nie wiem czy wiesz. Ej, no nie wiem. Przysięgam, że nie mam pojęcia, gdzie wy jesteście. No nie wierzę, że na przykład da się jakoś do takiego kibla wejść. No nie da się, no właśnie to jest bez sensu.
No, są jaja, ale może wygramy.
No pierdzielisz, że tutaj nie... Nie no, tutaj znalazłem ziomka. Myślałem, że tutaj...
Pominąłem pomieszczenie, no ale jednak nie.
Jest nade mną, tuż, tuż nade mną.
Przypominam, że różnica między top 1 a top 2 to 7,5 tysiąca fałdolców. Nie, ja nie wiem, chłopaki. Jest! O, ty jesteś, chłopie, Frozen.
Let's go!
Wiedziałem. Jak coś, widzowie, to było dozwolone. Powiedziałem, że można dotykać budynku, a nie trzeba się chować w środku, ale nie wiem, gdzie jest zwycięzca.
Tu byłem.
Taka beznadziejna kryjówka. Nie mam pytań, wygrałeś. Kasuj mnie. Brawo. Bambisek, chłopie, inkasuje 13,5 koła V-Bucksów. Żegnam się z wami. Nie.
GG no, GG no.
<clears throat> PSPS, tak się prezentuje cała tabelka zwycięzców. I to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i przypominam, że w sobotę o godzinie 11:00 widzimy się na streamie Schowanego.